Cześć, witam na kanale infouprawa. Na swoim kanale polecałem już różne produkty na szkodniki, na choroby, różne podłoża, nawozy, preparaty. Nie mam współpracy z żadną firmą i za te polecenia pieniędzy nie dostaję. Tak jest również w tym przypadku. Jestem niezależny i polecam to, co sam używam i to, co jest skuteczne. I chcę Wam teraz polecić jeden z najlepszych środków, nawozów, stymulatorów, ukorzeniaczy, jaki można mieć. Może tytuł brzmi troszkę dziwnie, ale rzeczywiście korzeń będzie wspaniały, zdrowy, pięknie rozrośnięty. Jakiś czas temu zrobiłem odcinek o mikoryzie, gdzie stwierdziłem, że różnie bywa z jej działaniem, jak również, że może działać po bardzo długim czasie. A ten środek działa od razu i od razu są bardzo dobre efekty. Jak on się nazywa? Nazywa się blackjak. Ten środek jest dostępny od rozmiaru jednego litra, ale możecie sobie też kupić środek o nazwie multiroots. To jest to samo, no też ta skoncentrowana zawiesina leonardytu. Zawiera huminy, kwasy humusowe, kwasy fulwowe, kwasy ulmowe. No mniam, mniam. <laughs> Zabrzmiało to teraz trochę tak naukowo. Po prostu środek poprawia kiełkowanie nasion, jak również stymuluje rozrost korzenia rośliny. Roślina lepiej wytwarza korzenie, przez co lepsze jest jej pobieranie wody i składników pokarmowych z gleby. Ogólnie lepszy jest rozrost. Środek rozcieńczamy z wodą według zalecanych dawek i podlewamy lub moczymy. Produkt możecie stosować do wszelkich sadzonek, czy to roślin ozdobnych, czy też roślin jadalnych. Testowałem go sobie już przez kilka dobrych lat. Na początku do warzyw gigantów, potem już do warzyw zwykłych i nie tylko. Można stosować go do wszystkich, a ja szczególnie stosuję go do warzyw dyniowatych, pomidorów, papryk, ale też do innych warzyw. Przejdźmy jednak do konkretów. Do czego wykorzystuję produkt? Gdy wysiewam nasiona, szczególnie na rozsadę, to po wysianiu podlewam ziemię właśnie tym. Akurat w tym roku zwykle tego nie, nie zrobiłem, bo nie miałem tego produktu przy sobie, ale w poprzednich latach tak robiłem i porównując efekty, to były one naprawdę widoczne. I teraz tak, gdy sadzę rozsady, to moczę je przed posadzeniem, minimum pół godziny przed, ale czasem się zdarza, że na przykład pod wieczór naleję, a, a rano sadzę lub rano naleję do tacki z rozsadami ten produkt, odstawię te tacki bardziej do cienia i wieczorem sadzę. Tak już robiłem w tym roku z rozsadami warzyw. Można też podlać zaraz po posadzeniu, ale ja wolę najpierw moczyć, a jeśli mi na tej tacce zostanie ten produkt, ten płyn, no to dodatkowo nim podlewam. Ponadto około dwa tygodnie po posadzeniu, jeśli nie zapomnę, to podlewam tym rośliny. Gdy jest sytuacja stresowa, to znaczy gdy widzę, że coś jest nie tak z rośliną, z korzeniem rośliny, to też tym raz podlewam. Poprawa z reguły jest szybko widoczna i z reguły tak jak to właśnie z tą sytuacją stresową, no to tak jest z roślinami u mnie wieloletnimi. I zdarza się mi też, że niezależnie od wszystkiego, po ruszeniu wegetacji rośliny raz podlewam środkiem.
Produkt ma też oczywiście inne zastosowania, ale dla mnie to są takie główne. No ciekaw jestem, czy stosowaliście też ten produkt, bardzo go polecam, mimo że nic z tego nie mam, to znaczy mam satysfakcję zawsze, jak mi piszecie, że dzięki mnie coś tam wam lepiej rośnie i tak dalej. Więc to taki krótki filmik, ale myślę, że bardzo istotny, bo już jakiś czas temu już chciałem zrobić o tym film, zawsze nigdy nie ma czasu, teraz mówię, a robię o tym filmik. Bardzo polecam ten produkt, a jeśli chcecie książkę o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw, która jest uznawana przez większość kupujących za najlepszą książkę o uprawie warzyw, to polecam moją książkę Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Można ją kupić na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Pozdrawiam.